Krzysztof, z wyjątkiem pierwszych minut, to właściwie rywale dzisiaj kontrolowali mecz. Czego dzisiaj wam zabrakło, aby odnieść zwycięstwo i awansować do finału?
Wszystkiego. Myślę, że wszystkiego. Dzisiaj Anwil pokazał, że no jest silniejszy, wygrał rywalizację, przegrywali 2-0, walczyli do końca, wyciągnęli. Wszystkiego dzisiaj zabrakło.
Zabrakło tam wam trochę dzisiaj Florensa w grze, bo w pierwszej połowie jeszcze podawał, ale w drugiej w ogóle zniknął.
No na pewno zabrakło. Wiemy, jak James może zagrać. Ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu.
Były takie momenty, że wydawało się, że się zerwiecie do boju, że jeszcze wrócicie do gry i później proste błędy. Brakowało w takich momentach koncentracji.
Tak, nie wytrzymaliśmy ciśnienia tej rangi meczu. Także no, próbowaliśmy, walczyliśmy, ale gdzieś te rzuty, które normalnie wpadają, dzisiaj były albo zerwane, albo po prostu nie wpadały do kosza.
Teraz chyba przed wami najtrudniejsze zadanie, czyli zmobilizować się na walkę o trzecie miejsce, bo tego medalu tutaj na Pomorzu dawno nie było.
Mi na pewno serca nie zabraknie. Postaram się jako kapitan szczepić drużynę, żeby zakończyć sezon zwycięstwem.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Krzysztofowi.